No i tak jak mówiłem, teraz porządnie będę mył motocykl, tak aby to wszystko wyczyścić, wyczyścić łańcuch, umyć. No i zabieram się za montaż za chwilę, jak motocykl zostanie umyty. Cześć, witam wszystkich serdecznie w części drugiej. Motocykl umyty, jak widzicie, szyba od Wunderlicha z regulacją. Hops. Od 850 ADV założona. Tak, no powiedzmy, że w miarę porządnie łańcuch umyty, jak i zębatka, i koło, i w ogóle cały motor. Ale zobaczcie, straszny, ale to straszny syf po tym smarowaniu w sprayu zostaje, ale to no, namyłem się tego multum, a jak czuję, ile tego tu jest, to nawet sobie nie wyobrażacie. Normalnie tak gdzieś z centymetr palca tu wbijam w ten syf. Masakra. Nie mam jak tego wyciągnąć. Patrzyłem, jak to rozebrać. Oczywiście da się, bez jakiegoś większego problemu. Gorszy problem jest taki, że ta śruba jest śrubą jednorazową. Tak zaleca przynajmniej BMW. Nie wiem, czy te też, chyba nie, ale ta no jest jakimś dużym momentem dokręcana. Nie pamiętam, chyba tam 120 Nm. No jakby to nie jest problem, bo klucz pneumatyczny mam, taki przepotężny, wielki, żeby to dokręcić i tak dalej. Tylko nie chce mi się, szczerze powiem, tej śruby jeszcze dokupować, a jak się okaże, że wszystkie śruby muszę wymienić, to żeby wyczyścić tutaj tą osłonę za tym, gdzie tu łańcuch pracuje, to się okaże, że wydam, nie wiem, 300 zł na przykład, czy 500 zł. Tak sobie strzelam, że taka śruba tyle może kosztować, bo śruby te cztery, <laughs> które tutaj kupowałem, one są po 10 zł. Tak, po 10 zł, 40 zł za 4 śruby. No to taka wielka śruba to może kosztować, nie wiem, około 100, 150 zł, plus jak jeszcze dojdą te, no to robi się kwota. Więc odpuszczam temat czyszczenia gdzieś tutaj, jedynie ewentualnie śrubokrętem gdzieś sobie tam powyczyszczam. Na pewno, żeby mi było wygodnie, to nie wiem, czy sobie nie ściągnę tego podnóżki pasażera z tej strony. No i oczywiście tą osłonę. Co jest śmieszne, to bodajże BMW chyba też zaleca tą śrubę jako też jednorazową. Czyli jak ją odkręcicie, to powinniście ją kupić w serwisie i wymienić na nową. Na pewno to chcę, będę chciał to, żeby mi nie przeszkadzało chyba i to będę ściągał, żeby podłączyć już teraz tego Scottoilera. Tak to wyszło. Moim zdaniem naprawdę full profi. No, wygląda generalnie ten system jakby w ogóle tutaj był od zawsze. Fajnie ta rurka gdzieś tu będzie przymocowana, będzie sobie szła tutaj w dół, ale to już Wam pokazuję dalej. Pościągam sobie to wszystko, żeby mi było wygodnie i lecimy dalej z tematem. No tak, na pierwszy strzał poszła ta śrubka i będę ją chyba na kleju do gwintów przykręcał. Tutaj mieliśmy taki kołeczek, który żeby go wyciągnąć, musicie wcisnąć go do środka. On nie jest w takiej pozycji, tylko normalnie jest, tak wygląda. I musicie go wcisnąć do środka i wtedy wyciągnąć. I tutaj mamy jeszcze jedną śrubę. Tą odkręcamy. No i cały napęd mamy jakby na wierzchu. To zostało po tym smarze, na którym ja jeździłem wcześniej. A to myślę, że po każdym takim smarze w sprayu tak to wygląda. Ja sobie to jeszcze odczyszczę, wyczyszczę. No i co? I będę jakoś montował ten wężyk, który gdzieś tu pójdzie prawdopodobnie. Pójdzie sobie tędy, pójdzie sobie tędy, później sobie pójdzie po wahaczu. Gdzieś tu go będę montował, tak aby gdzieś tutaj się to skraplało, bo tak jest przynajmniej w instrukcji. Tu mamy instrukcję. Oczywiście w jakiej pozycji ma to być jakby zamontowane. Nie może leżeć, może być do pionu, może być po skosie. U mnie to siadło ładnie w pionie. Tu jest to, co dostajemy. Tego akurat szczerze powiem nie za bardzo rozumiem, czemu to musi być jakby naprzeciwko siebie. No to możecie w różnych pozycjach dać. No u mnie powiedzmy, że właśnie tak jest, że kabel jest jakby do tyłu, a ten dozownik, gdzie się wlewa, jest z drugiej strony. No ale mniejsza o to. No i tutaj mamy całą instrukcję obsługi, w jaki sposób to zamontować, prawda? Krok po kroku. No i jak będziecie, że tak powiem, przesuwać kołem tą, nie wiem, to miejsce, gdzie kapie olej, Musicie oczywiście też przesunąć i jak widzicie, <clears throat> tutaj jest namalowane, że wszędzie jest to pod spodem wahacza, pod spodem, czy tam z boczku troszkę, pod spodem, pod spodem, pod spodem. Widzicie, tu macie zębatki, tutaj tak samo. No, tylko u mnie jest jeden mały problem. Właśnie oto ten podnośnik. Genialna sprawa. No ale nie mogę tego na wahaczu pod spodem zamontować. Po prostu. Troszkę się już wyślizgało. No, nie mogę tego tutaj zamontować, niestety. Więc chcę to zamontować jakby za wahaczem z tyłu, albo tutaj w ogóle od góry. Widziałem, że ktoś montował tutaj w to miejsce i tutaj sobie szło tam ten punkt. Zobaczę, odezwę się za chwilę, zobaczę, co tu wykombinowałem. No dobra, zamontowane. Trochę było z tym, że tak powiem, szarpania się. Już Wam pokazuję. Od góry to tak wygląda. O. Wygląda, że to dość blisko przechodzi, ale tak naprawdę myślę, że w każdym przypadku to blisko przechodzi. No tutaj nie ma jakiegoś super dramatu. Na razie na tą chwilę jest to ustawione w tym miejscu, żeby sobie tutaj skapywało. O, tu, ale no bo ta rurka jest krótka, ale zastanawiam się po prostu, czy jakąś mosiężną rurkę o takim samym przekroju sobie nie kupić i po prostu nie wygiąć jej tutaj w tym miejscu, żeby sobie tutaj szła. Czekajcie, pokażę Wam trytytką. O, żeby sobie tutaj szła tu, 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 tu i żeby tu skapywała w tym miejscu. Jak patrzę na instrukcję obsługi, no to jakby widzę tutaj wszędzie, że tu. Widzicie? Jest gdzieś tak tutaj z przodu w miarę wysoko, tak jak u mnie w tym momencie. Tutaj, tutaj, tutaj akurat nie. Tutaj mnie zaciekawiło, bo to wygląda, jakby w ogóle to było chyba od góry, czy od innej strony, nie wiem.
No i co? Tak to wyszło. Szkoda tylko troszkę, że dodają za mało tych uchwytów. Tutaj jest ten plastikowy uchwyt. Jakby on jest zamontowany na wysokości jakby tej śruby, to odtąd się zaczyna, tak? I idzie w tą stronę, czyli jest tutaj. Także jak będę dokręcał koło, to będę mógł sobie oczywiście tą rurką tak samo później, że tak powiem, no przechodzić prawo, lewo. No a o tyle jest zarąbiście, że nie przeszkadza mi na podparcie tego wahacza. Bo jakbym gdzieś tu zarąbał, o patrzcie, ile mam czyszczenia. To jest właśnie ten stary smar. No i co? Tutaj jest pierwszy uchwyt. Tu jest drugi uchwyt. Tu jest trzeci uchwyt. Tu jest czwarty. Ja bym dał jeszcze piąty tutaj i tutaj bym chyba dał, tu w tym miejscu bym chyba dał 3, nie 2. No niestety 4 są w komplecie. Nie chciałem tej rurki dawać tak, żeby szła gdzieś tutaj przy kole, no bo jak będę jechał po jakimś kamieniach albo coś w tym stylu, no to będzie to mogło odbijać. A tak, zobaczcie, że ta rurka jest tutaj, idzie po wahaczu i ona tu wychodzi, czyli nie jest w osi jakby, znaczy wiecie, jest obok koła. Także jak jakieś kamienie, syf i cokolwiek, to nie będzie leciało na rurkę, tylko w wahacz. I tutaj sobie idzie ta rureczka jakby dalej. Tu, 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 tu. Tu jest przypięta na trytytce. Później jest tu przypięta na trytytce. Tu jest zaworek jednokierunkowy w tamtą stronę, żeby się olej nie cofał. Tak jest w instrukcji. Trochę mnie dziwi, szczerze powiem, że to jest w instrukcji tak blisko, bo ja bym to gdzieś dał na samym końcu. Znaczy ja bym osobiście to chyba dał ten zaworek gdzieś tutaj. Tu, żeby jak najmniej miało możliwości cofnięcia się, a w ogóle to idealnie by było, jakby ten zaworek w ogóle był gdzieś tutaj. Czyli żeby się w ogóle nie cofało, znaczy żeby się mało cofało, ale gdzieś to było w tej instrukcji.
Że ten zaworek ma być. Czekajcie, niech ja to odnajdę. O! Tutaj. No chyba, że widzicie? Taki mały kawałeczek. No chyba, że ja czegoś nie doczytałem i faktycznie to ma być gdzieś daleko, ale jakby rurka długa, rurka krótka. No i co? Będę sobie teraz napełniał. Widzę, że to trzeba wyciągnąć, wsadzić tam ten dzióbek i napełnić. I po to jest właśnie to, żebyście mieli do tego dostęp, tak jak ja. Widzicie? Mam to od tyłu i ja to bez problemu teraz sobie wypinam. Widzicie? Cyk. I tutaj sobie i ten wężyk widać? Bez problemu wchodzi. Dobra, napełniam układ. No i pokropluję tu trochę i wyczyszczę ten wahacz i pokażę Wam co i jak dalej. No dobra, jak widzieliście, pojemnik napełniony. No i co? Przystępuję teraz chyba do odpowietrzenia tego układu. No i teraz instrukcja. Już będę wiedział za chwilę co i jak. Czekajcie, dajcie mi chwilę. Puściłem jakiegoś boosta, ale na razie nic nie idzie. Powiem Wam tylko tak. Jedno, że tak powiem, jest minusem, bo jak dmuchałem przez ten zaworek jednokierunkowy ustami, to w ogóle ten zaworek nie chciał jakby działać. Nie chciało powietrze iść, ale wydawało mi się, że może mam za mało pary w buzi. No nic, zobaczymy. No byłby wałek, jakby ten dziabąk nie działał, bo mam teraz za krótką rurkę. A już pewnie, chociaż nie, dałoby się wymienić na nową bez tego zaworka.
No tylko byłoby głupio. Dobra, zobaczymy co jak. Już się odzywam za chwilę. Dobra, odetkałem ten odpowietrznik, czyli to sobie wyciągnąłem, żeby zaciągnął powietrze. No i na razie doleciało, tak jak wam mówiłem, do tego zaworka. O, leci. Leci powolutku. Czyli nie jest tak źle. Gdzie tu się schowa? I tu powinien nam za chwilę wyskoczyć. Ja włączyłem po prostu opcję boost, czyli coś takiego. Gdzieś tam widziałem na internecie, że tak chyba trzeba zrobić. Tutaj w ogóle trzeba prawdopodobnie ten odpowietrznik, tak mi się wydaje, odetkać. No ja szybciej mi było ten korek po prostu wyciągnąć. No i leci w zatrważającym tempie, ale leci, fajnie to wygląda. Ciekaw jestem, czy jak to przytkamy, to czy też będzie tak fajnie leciało, czy już nie. No leci. Dobra. Zatykam to, że tak powiem, na sztywno. O, tak jak ma być. No i leci nam powoli płyn. Czy olej. No, w butelce jeszcze trochę zostało, ale domyślam się, że tutaj troszeczkę już popiło. No i co? Na razie jest tutaj. O. Leci sobie powolutku. No widzicie, w jakim stanie jest ten łańcuch. Kurde, tyle razy go myłem. No powiem wam, że czyściłem go szmatą z takim preparatem specjalnym. O, takim. 30 razy. Ja go tu przecieram już któryś raz z kolei. Dobra, i co? Za chwilę wyłączę boosta. Jak tylko zaczną mi kropelki jakieś tu lecieć z tego. Pokręcę trochę kołem wtedy, żeby się rozprowadził. O, dobra.
No i widzicie, już mamy na łańcuchu. Dobra, troszeczkę popoprawiałem jeszcze tą końcówkę. Troszkę ją tutaj podgiąłem jeszcze jakby do góry, tak żeby na pewno przy kręceniu kołem do tyłu ta rurka nie weszła mi tutaj, wiecie, w zębatkę. Wszystko poskręcałem. Układ odpowietrzony. No i skręcam. Skręcam teraz wszystko. Zobaczymy, czy wszystko pasuje. Za chwilę Wam pokażę, jak to wyszło, że tak powiem, finalnie. To sobie też przymierzałem co chwilę. Ten chlapacz, żeby się nie okazało, że gdzieś ta rurka tam podchodzi, ale to było spoko, także za chwilkę się odzywam. Dobra, no to co? Teraz została mi jeszcze taka osłonka. Mam nadzieję, że będzie tutaj pasowała. O, ona tu ma takie wpięcie. O, pstryk. Pasuje, nic nie przeszkadza. O, patrzcie, wszystko zostało ładnie zasłonięte nawet teraz przez nią. Dobra, kręcę ją. No, tak to wygląda wstępnie poskładane. Tego plasticzka mi brakowało, no to Wam pokazywałem, jak to teraz wygląda. Tego, żeby ten kołek ściągnąć od tej osłony łańcucha. No i co? Generalnie to oprócz tego zbiorniczka, który wiemy dokładnie, ile mamy tego płynu, oleju, to nie widać. Jak się zobaczymy sobie na zębatkę od spodu, no to oczywiście tak, ale tak z samego systemu w ogóle nie widać. No generalnie jestem naprawdę mega zadowolony, że to tak super siadło. Szybkę zobaczycie inny film. W nawiązaniu do pierwszego filmu z elektryki. Zobaczcie, tak to wygląda teraz. Wszystko ładnie pochowane. Tu jest zapas tych kabli. Podpiąłem do minusa, podpiąłem do plusa, tak oryginalnie, nie odpinając ich, tylko tu są te wsuwki. Tak to na razie zostaje. On przy odpaleniu się uaktywnia. No włącz się. O.
No i co? I tyle. Będziemy się bawić. Zobaczcie. Pokazuje zużycie oleju, temperaturę 15 stopni. Nie ma teraz żadnego przyspieszenia, nie podaje kropelek. Jest niecały full. Jeszcze sobie boosta włączę i niech sobie pokropluję trochę. I pokręcę trochę tym łańcuchem. No i powiem wam, że spoko to działa. Czekajcie. O. A, tylko trzeba kręcić. No, jestem zadowolony. Dobra, czekajcie, wyłączę sobie go. O. No i dobra. Trzeba się tylko teraz przejechać. Gmole sobie muszę pozakładać. Te przednie, które pościągałem. I tyle. Dzięki. Przepraszam, że ten film znowu był mega długi. Jak będziecie chcieli, napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym pokazał, jak to działa po tam, nie wiem, 1000, dwóch, czy w ogóle po jakiejś tam przejażdżce 300 km, 400. A na razie tyle w tym filmie. Trzymajcie się cieplutko. Gumowych drzew. Cześć.